Witam was w kolejnym odcinku dzisiaj, tak, takiej nietypowej gierki, która... No ja już jestem nawet w dobrą gierkę, tylko taki nawet pojazdowo, nie? Ale coś tam mamy zdobyte. Yy, nagramy sobie. No i dobra, dobra. Wszystko trzeba zagrać. Wszystko gramy. Wszystko zagramy, wszystko gramy. Dobra. Dobra, mamy już to. Dobra. I mój i wbiać na Kacper Ryby, bo to jest mój kolega. No i, i fajnie by jeszcze było, jakbyśmy zostawili u mnie suba i na Kacper Ryby. Więc tak, wbijać do mojego kolegi. Chwila, ja idę po kombajn, tylko że na kombajnie mogę tego. Ja mogę skosić, no i mogę mieć słomę, a za słomę mogę, za słomę mogę sprzedać. No więc sobie zrobiłem sobie kasę, jakieś rzeczy. Zawsze ze środka jeżdżę, bo mi tak się podoba, tylko że tylko ze środka to mi się... A to? Tylko że słabo się. Tylko że zboże mi się pojawiło, więc to jest akurat czas. No ale to tam koszę. Ale też zbieram sobie od razu monetki i więc jest fajnie.
A co to takie słabe?
Nie wiem.
To chyba jest
Nie wiem, bo taki jest gra, dobra. Yy, mój kolega nagrywa kolejny odcinek.
Siema, dzień dobry, dzisiaj zagramy sobie. Wiecie, się typową grę, ale w jakiejś taką wiecie. No, po prostu no, no i to jest... Nie wiem, jak ona się, zapomniałem, jak ona się nazywa, nazywa ta gra, tam w sumie gra, no. I patrzcie na mojego kolegi kanał, fajnie by było, jakbyście mi dali suba i wy. Dla nas będzie to miło i jak dacie komentarze, to też będzie miło, nie? I...
Ale fajne komentarze.
No, ej, <laughs> ej, to się, słyszycie to?
No.
Dobra, lecimy,
Ale widzowie, widzowie, ładnie to leci. Ładnie to wszystko leci, kosi. I więc yy, czy to można nazwać nie kosi, tylko że nic nie kosi, bo nic nie rośnie.
Dobra. Ej, nie wiem, czy to szybko będzie akurat skończony. Dobra, bo tak mówię do mojego kolegi, bo też nagrywa film. Z gry. I nagrywa, ale dobra. To który tam nagrywa.
Ale ludzie, dobra, jesteśmy w
Dobra, więc mamy trzy minuty, a ten trzy minutowy, ten trzy minutowy odcinek jest.
Bo się to Wita.
I fajnie. Więc dobra, nara!